Cześć kochani, zobaczcie nowe poszewki, nowe piżamy, nowe dekoracje do domu, miski i kubek do czekolady, to wszystko w tym odcinku i więcej, tak więc lecimy na przegląd, jeżeli jesteś nowa, nie subskrybujesz kanału, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz subskrypcję, zostawcie od razu dzwoneczek, ponieważ filmiki wlatują codziennie po 2-3 przeglądy, będziecie na bieżąco ze wszystkimi przeglądami oraz nowościami oraz będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapeczkę pod tym filmem. Kto mi ogląda, to zna te sukienki sweterkowe za 60 zł. Występują w dwóch kolorach, ale one były na kanale, więc zapraszam. Futerko znamy, bardzo fajne, 50 zł. One bardzo ładnie wyglądają pod yy, sweterki. Tutaj są spodnie, bluzy, ale czy ja Coś znajdę dla Was, chociaż, tak, zobaczcie, była ostatnio marynarka, to teraz dojechały spodnie, więc można sobie stworzyć fajny taki zestaw. Spodnie widzę na takiej grubej gumie, 50 zł. Tu akurat mam rozmiar 40, fajna taka drobna kratka z przodu, kieszonki. Na piżamkach już widzę dwie nowości. Ostatnio bardzo podobał mi się ten szlafrok w pieski, a teraz zobaczcie długie czarne spodnie, bluza, taka mm, z tym zajączkiem. I tu, czekajcie, jaka tu jest cena, zaraz zobaczymy. To jest coś w stylu leginców te spodnie. 50 zł i mamy od S do XL. No i zobaczcie. Czyli tą bluzę można nawet wykorzystać jako normalną bluzę, bądź do chodzenia po domu. Spodnie, bardzo fajne spodnie w kraty z serduszkami, gumeczki na dole. Można sobie podnieść do góry w okresie. Wiosennym, bo one są naprawdę fajne. Tutaj na dziale dla panów znalazłam bluzę. A bluzę to jest piżama, ale kurczę, dla mnie to by było za ciepłe Spać w czymś takim, więc ja tak uważam, że można w tym śmigać po domu. 45 zł. I panowie mają tą piżamkę do 2 razy XL. Nowe jesienne majteczki w takie fajne kwiatki. 12 zł, bądź tutaj takie szare z niebieskim. Też fajne. Na dziale dla panów znalazła się jeszcze taka fajna bluza. Ta gazetka w ogóle z tą kolekcją będzie od czwartku, więc widzę po pomału, pokazują się nowości. 30, 35 zł. Nowa koszulka z oponą, która ma skrzydła i sobie gdzieś tam frunie. 17 zł do 2 razy XL. No i kochani, Tadam Hit, odcinka nowe poszewki. Ta poszewka jest przepiękna. Coś w stylu tej obok. 15 zł, ale mi się wydaje, że to jest milsza. Ma takie jakby paski, w tych paskach jakby mm, kwadraciki, a tu druga granatowa, więc ciekawa jestem, która bardziej Wam się podoba, ta czy ta? Zostawcie komentarz, ciekawa jestem was, Waszej opinii. Złote takie figurki, dekoracje na meble, 8 zł i możecie kupić kwiatek bądź no, ta, taką, taki liść jakby paproci czy coś w tym stylu. Paterka. paterka, która w zeszłym roku była hitem, w tym roku również znalazła się na półeczkach w Pepko. Znalazłam też taką fajną e, świąteczną miskę z delikatnymi takimi e, jakby choinkami i cena to 15 zł, no i czekam na całą zastawę z tej kamieniczki. To będzie po prostu hit. Tu będą tak fajne rzeczy, że po prostu już nie mogę się doczekać. No właśnie, na pewno w tym roku jest ten kubek do czekolady 25 zł. Ja oczywiście zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj taka fajna deska była akurat, by to wyciągnąć i pokazać wam jak to wygląda w środku. Tak więc mamy taki fajny kominek, który możemy użyć do czegokolwiek, bo możecie włożyć jakikolwiek swój kubek, ale jak tu jest taki zestaw, to to jeżeli lubicie gorącą czekoladę to zobaczcie jakie cudo na półkach zaguściło w pepko. no i oczywiście chciałam wam już wcześniej powiedzieć żebyście uważali na te korki bo one lubią uciekać tak więc ta podstawka jest bardzo chodliwa 20 złotych kubeczek ja już pokazywałam i nowością jest kubek w liski tutaj jeszcze są te szklanki które w zeszłym roku były hitem w tym roku również znalazły się na w kubeczkach mają w uchu takie kryształki, możecie kupić, właśnie srebrne bądź czerwone. Mi osobiście bardziej podobają się te srebrne, bo te czerwone mają, zobaczcie, gdzieś tutaj się zatrzymały i to tak, jak dla mnie brzydko wygląda. Ale szklanka za 8 zł z tymi kryształkami to naprawdę super cena, bo w homeniu zapłacicie z 30 zł za taką szklankę. Fakt, że ona ma tam ładniejszy kształt, ale, ale to jest naprawdę bardzo ładna. Szklanka, tutaj nie ma chyba tych lisków, nie ma. Dobra. Tutaj nowości raczej już nie będzie, więc pokażę Wam ten kominek, który kosztuje aż 7 zł. Jest przepiękny, można go użyć też w okresie zimowym, bo ma gwiazdki. Tutaj dojechały Widzę fajne mm, sztuczki dla dzieci z myszką Miki za 25 zł. Ta poszewka już była, ale to jest coś podobnego do tej granatowej, nie? Chyba mi się tak coś wydaje. Tutaj jeszcze jest taki kolor one też były, to są ostatnie nowości na poszewkach yy, i jeszcze ktoś pytał, tak są te granatowe mm, szkatułki jeszcze są takie różowe tak więc to wszystko było na kanale więc nowe osoby zapraszam bardzo serdecznie dzięki, że byliście, zapraszam Was na wczorajszy przegląd homli, tam są tak wspaniałe rzeczy i naprawdę teraz jest tam jakaś promocja więc zobaczcie, tutaj w Sinsy wczoraj pokazałam cudowne płaszcze, kurtki kamizelki, więc zapraszam bardzo też serdecznie. Nowe Action i w Pepco cały czas hula nowość, więc tutaj naprawdę znajdziecie cudowne perełki na półkach, jak i na wyszakach. W CCC nowa kolekcja, dzisiaj wleci część druga. Ale jeszcze na vlogstyla pokazałam najnowszą kolekcję bożonarodzeniową w sklepie Teddy. Co jeszcze dzisiaj? Dzisiaj jeszcze tam wleci Rosman, który obiecałam, już w końcu dopięłam, Pokażę wam tam moje polecajki. Tak więc dzięki, że byliście. Dziękuję za łapeczki, subskrypcje, komentarze. Jesteście kochani. Za każdy komentarz bardzo, bardzo wam serdecznie dziękuję. Mimo, że jeszcze nie zdążyłam odpisać, bo jest ich tyle, to życzę wam pięknego dnia. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Pa.